To na tyle, jeśli o to chodzi, o te pytanko. On was nie słyszy! The fuck? <laughs> Nie wiem, o co chodzi, że on was nie słyszy. No nie słyszę was niestety, no sorki. <laughs> Tak wyszło, że stream działa w jedną stronę, no przepraszam. <laughs> Nie wiem, o co ci chodziło, kolego, który to napisał, ale okej. No fajnie, super cave, który niczego nie ma w środku. Może tu jeszcze jakiś będzie szakalaka boom, motherfucker, ale jednak nic, tu nie ma, pusto jak w dupie, kurde, Łazarza. Kupa. Nie, nie przeczytam tego. <laughs> Nieważne. Jesus. Tu jeszcze coś jest ciekawego. Albo i nie. Może jest cave, ale pusty. Jesus Christ. Wungiel zbieramy. Spokojna głowa, dzisiaj było The Forest, wyluzujcie z tym The Forest. Dzisiaj akurat już The Forest nie będzie, ale będzie coraz więcej The Forest, znaczy coraz więcej. Stosunkowo dużo, bo zajarałem się do tej gry i całkiem fajnie się gra w tego The Foresta poprawionego, jest naprawdę pozytywnie. No i póki mi się nie znudzi, to będziemy grali w niego i myślę, że kilka odcinków jeszcze powstanie. Tak samo z GTA. Piątki na tego, który zawsze graliśmy. Czy w nowego, to nie wiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Ale będzie dobrze. Ja mam dwie lewe słuchawki. Aha, czyli że mnie słyszysz w obu, tak? W obu słuchawkach, tak? <laughs> Nie, to znaczy, że masz takie opcje powłączane, już nie wiem dokładnie jakie, że słyszysz mnie w dwóch i tyle. A jestem nadawany na jedną słuchawkę, czyli na jeden kanał. Chociaż to tam jest wiele znaczeń tego i sam nie do końca nie jestem pewien, czy dobrze to rozumiem, bo jest wiele pojęć na temat dźwięku, jeśli chodzi o to dwukanałowe, jednokanałowe, tylohercowe, tylobitowe, no to jest, tu jest dużo gadania na ten temat. No i do tej pory po prostu nie potrafię czasem, jak tak się głębiej wejdzie w tematykę mono a stereo, to do tej pory nie potrafię jakoś tego tak, jakoś tak utożsamić, ale nieważne, no. Wiem, że streamuje mi źle i już się z tym pogódźmy i zostawmy ten temat, błagam. <clears throat> Poza tym grałem jeszcze ostatnio w Call of Duty na tym PS-ie, żeby też go obronić, bo nabroczyłem ostatnio na PS-a troszeczkę, ponieważ się ten Minecraft zacinał. <clears throat> Powiem wam, że w Minecrafcie w ogóle nie widać efektów tego, jak silnik w PS-a pracuje, bo jest, powiem wam szczerze, naprawdę dobrze. Bo grałem sobie w tego Call of Duty i powiem szczerze, że szacun. Naprawdę zupełnie co innego niż w trójce. Także awesome. No najlepszym dla mnie efektem to jest pad, to jest coś w ogóle pięknego. Muzyczka głośno, bo jakoś cichutko leci. Wszystko jest ok? Czy wszyscy wszystko słyszą? Czy wszyscy wszystko wiedzą? I czy wszystko jest ok?
Ha? Jest okej? Jest dobrze? Chyba jest dobrze, nie? Wszyscy piszą, stream jest, klatek nie tracę. Jest dobrze, tak? Chyba tak, nie? Dobra. Trochę spamicie. Ile was w ogóle jest, powiedzcie mi, bo to jest 13 tysięcy. Dużo. Już tu idzie jakiś kolega. Koleżko, my cię nie chcemy tutaj, wiesz? Sorki, ale ty po prostu nie jesteś zaproszony na imprezę, sorry. Ej, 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 nara. Dziękuję bardzo. Coś tak pusto tych potworów jakoś tu nie widzę. Jakoś, kurde, grałem teraz w Minecrafta na PC-cie, bo nagrałem półgodzinny odcinek. Nawet nie pytajcie, czemu taki długi, to wyniknie wszystko na odcinku. Uuu, jest jednak jakiś tu koleżka. Tyle mi tam zombiaków wyskakiwało i szkieletów, że się zesrałem po prostu. To będzie dobry odcinek. A dawno nie było swoją drogą Minecrafta dawno na kanale, także... Ej, ty zaczajony pieronie! Widzieliście cwaniaka? Skrył się za murkiem. Pierdzielony cwaniak. Ej, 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 jedno chcę mieć. Dziękuję. Jeszcze ogarniam te klawisze, ale jest coraz lepiej. Całkiem, całkiem szybko da się przyzwyczaić do pada, powiem wam szczerze. Nie sądziłem, że to będzie takie proste. Znaczy proste. Na początku bardzo trudne, ale potem po godzince, dwóch grania. Ja wiem, że tu jest żelazo, ale chciałem pierwsze oświetlić teren, żeby mnie ktoś nie zaskoczył, taki jak creeper czy coś, jak to było na odcinku dwa razy. Także wolę sobie pierwsze wszystko ogarnąć, a potem wydobywać, bo wiem, że to jest ryzykowne po prostu, wiecie? Remek ścisz Minecrafta. Już to robię. Słuchawka mi nie działa! <laughs> Błagam. Dajcie spokój, proszę. Naprawdę pracowałem godzinę nad tym, żeby usunąć ten błąd tego, że słychać mnie w jednej słuchawce, ale nie potrafię, no. Po prostu, no nie potrafię. Cieszę się, że po prostu udało mi się zadziałać live'a po prostu na tej konsoli, bo z tym miałem mega problem i to długo rozwiązywałem ten problem tego, że nie potrafię streamnąć sobie z konsoli. Ale już jest wszystko opanowane, także spokojnie. Dobra, fajnie, bo nie umiem zrobić pochodni. Aha, tutaj. Okej. Zmień skórkę. Nie, mi się podoba. Ja już sobie wybrałem tą skórkę, którą mam. Jest dobrze. Mi się podoba. No kop to kurde, no.
Jakoś tak z tematu zeszliście nagle. Różne pytania padają, no nie wiem, za które się zabrać, bo mam takiego mindfucka lekkiego. Wy jeszcze tego streama oglądacie, czy już tam macie swój świat na czacie, bo ja nie rozumiem. <laughs> Czy twoja babcia ogląda ciebie na YouTubie? Nie, ja tak jak mówiłem. Mówiłem? Chyba tak, chyba nieraz mówiłem. Moja babcia totalnie nie jest zapoznana z internetami. Także nie, ona nie ma bladego pojęcia, co ja tu chyba robię. Coś tam wie, bo jej starałem się już nieraz tłumaczyć, ale ona dalej tego nie rozumie, bo to wiecie jak to jest. To jest tak, jakbyście... No nie wiem, no nie no. No nie no, nie. Moja babcia po prostu jest za starego pokolenia, by takie rzeczy po prostu pojąć. Ona coś tam może rozumieć, jakoś to porównać do telewizji czy do czegoś, co tam ma co chwilę w swoim pokoju i widzi ten telewizor i te media. No i to jest jedyna rzecz, do której mogę jakoś to tak przyrównać, porównać, ale nie, ona nie ma pojęcia, nie ma pojęcia. I to, że jest taka sławna, też nie ma pojęcia. Ona nie wie, że jest taka sławna, ale podobało jej się, że wy się jej podobaliście, znaczy na odwrót, że podobała się ona wam i że w ogóle wszystko okej, że fajnie i że pozytywnie. Była bardzo pozytywnie zaskoczona tym, jak jej to poopowiadałem i ogólnie, no, pozytywnie. Rezi, trochę szkoda mi 100 zł na bluzę, opłaca się ją na pewno kupić? Powiem ci tak. Zazwyczaj, gdy słyszę kogoś, kto zachwala swoje, mówię mu, no, po prostu mu dupo do łba i narcyz i w ogóle. Ale powiem w drugą stronę, nie będę zachwalał swojego, tylko powiem, spójrz jak inni zachwalają moje. <laughs> Czyli wybrnę sytuację jeszcze lepiej, moim zdaniem. Bo każdy, kto kupił bluzę, po pierwsze jest zajebiście zadowolony z tego, że jest tak wysokiej jakości i powinna kosztować 150 zł, a nie stówę. To jest pierwsza rzecz, która powinna być, ale uparłem się na stówę, jest stówa i uważam, że to jest dobra cena za tą bluzę, bardzo dobra. Poza tym jest jeszcze taka opcja, że... Jaka opcja? Zagubiłem się, nieważne. Chodzi o to mi po prostu, że naprawdę opinie na temat bluz są zarąbiście dobre i zarąbiście pozytywne. Nie wiem, możecie... Mogę kiedyś stworzyć pod tytułem ocencie albo opiszcie produkty z mojego sklepu. Czy są dla was tak szczerze, czy są dla was wystarczające, czy mam coś zmienić, czy coś wam się nie podoba, czy uważacie, że cena za nie jest za wysoka i tak dalej. To uwierzcie mi, że naprawdę tylko hejterzy powiedzą, o gówno, bo tak zawsze są takie opinie, ale uważam, że naprawdę robimy kawał dobrej roboty, bo to też nie ja robię, dlatego też jakoś na to tak patrzę z pozytywnej strony, bo pomaga mi cała ekipa, która pomaga mi to wszystko dla was ogarnąć, to by to wszystko dla was robić. I uważam, że Ja lubię to robić, a ekipa naprawdę odwala kawał dobrej roboty w tym wszystkim i mega się przy tym wszystkim spełnia. I bardzo dobrze sobie chłopaki i dziewczyny radzą, mamy dużą już ekipę, jest zarąbiście. I pozdrawiam całą ekipę, jeśli kiedykolwiek tutaj natrafi na ten live, może ogląda, nie wiem. Może ktoś mi teraz obczaja, a potem jutro się z nim w jakimś spotkaniu przybije piątachę i pogadamy i porobimy coś tam ciekawego. No, jest pozytywnie bardzo. Za drogo. No to są wasze opinie, nie musicie kupować, ja was nie zmuszam. No to nie jest bluza, że musicie tą opłatę uiścić na tą bluzę, żeby mnie oglądać. No, ja jestem darmowy, ja dla was to robię, bo to kocham i to lubię i dla mnie to jest mega fun. A bluzy z gadżetami, znaczy bluzy z gadżetami, sklep z gadżetami to jest dodatek tylko. Dla tych, którzy są chętni. Wasza opinia jest waszą opinią. Jeśli mówicie, że za drogo, to jest to wasza opinia. Jest też opinia innych, którzy uważają, że powinno to kosztować więcej i tą opinię sobie wziąłem do serca. I to nie znaczy, że teraz zaraz, kurde, się bluzy pojawią za 150 zł, tylko uważam, że zrobiłem spoko sprawę, bo bluzy tu i tam są drożej i we wszystkich takich sklepach nowoczesnych bluzy są po 150 zł, także myślę, że jednak mamy dobrą cenę. A nie jest to byle bluza, to jest też spoko. Rezi okulary. Wiem! Ale tydzień bez okularów pracowałem na komputerze. Przyzwyczaiłem się do tego, że pracuję bez nich, bo zostawiłem je w garażu, gdy pracowałem przy motorze. Tam z koła zdejmowałem, musiałem wymieniać wszystko, nieważne. Ale zostawiłem w garażu w warsztacie okulary, bo jakoś tak się wyrwałem z kompa, zostawiłem je tam, bo się dopiero potem na miejscu kapłem, że mam je na sobie. I tydzień na kompie pracowałem bez okularów. Przyzwyczaiłem się. Normalnie dzisiaj na odcinku, jak nagrywałem w okularach, powiedziałem, ej, no kurde, coś mi tutaj, no, o, lepiej. Bez kitu. Także wystarczy mi tydzień i znów jestem po prostu w punkcie w punkcie wyjścia, czyli nie mam okularów i psuję swój piękny wzrok. <clears throat> I jest źle. Ale nie łzawią mi oczy, także jest dobrze, no. Gdyby mi zrobili, to bym się musiał zmusić znów, bo ostatnio mało przy kompie siedzę, także myślę, że to jest też kwestia tego. Sobie ostatnio wyluzowałem, więcej śpię, co jest też widzę od razu efekt. Dzisiaj miałem 10 godzin lekcyjnych. Wyobraźcie sobie, 10 godzin lekcyjnych, gdzie mam matę, gdzie mam pola, gdzie mam dwie fizy, gdzie mam 4 godziny programowania, jakiś tam dup pod tytułem zajęcia wychowawcze i niemiecki, zastępstwo, czyli 2 godziny luźne spośród 10. Reszta hardcore. Programowania, fizyki, matematyki, Polaki. I byłem dzisiaj cały dzień na propsie. Dopiero ostatnią godzinę tak już umierałem i nie słuchałem pani, bo już nie umiałem. Ale powiem wam naprawdę, że jak się człowiek wysypia i zauważyłem to od razu, to jest to zupełnie inna praca, zupełnie inne nastawienie, powiem wam, naprawdę. Słychać cię tylko w jednej... No dzięki za info. Przecież te 13 tysięcy... Ile jest was? Przecież te 12 tysięcy osób się nie kapło przecież, no. Dzięki za info. <laughs> Dzięki. No błagam, ludziska, no. Już wyluzujcie po prostu, wyluzujcie. Ja wiem, ja wiem, ja jestem zapoznany z tym wszystkim, ja to już wszystko wiem. Mam już dużo żelaza, nie chcę mieć więcej, na zbroję mi starczy, którą i tak zresztą prawie całą mam. Jesus, kilo wywaliłem. I wracamy powoli, wracamy. Chcę jeszcze zbudować sobie zamek. Znaczy tak bardziej go rozbudować, wiecie, kurde. I tak dalej.
No dzisiejszy live był głównie po to, żeby pogadać, powiedzieć wam co i jak, podyskutować. Może macie jeszcze jakieś pytanka, zapodawajcie śmiało, po to tu jestem dzisiaj. <clears throat> To nie jest jakaś teraz nowa seria na live streamy i kurde, wracają live streamy 10 razy dziennie. Bo tak nie będzie na pewno. Mam bardzo mało czasu wolnego i ciężko jest mi streamować, ale będę się jakoś starał, żeby tego było coraz więcej. Błagam, znaczy błagam was, bardzo się... Nie, że błagam was, tylko... Jezu, myślę, że to jest creeper. Chciałem powiedzieć, że obiecuję wam, że będę się starał. Ja nie mówię, że o, od jutra są lepiej live'y, ale staram się ile mogę, żeby było dla was jak najlepiej. A szczególnie odcinki na YouTube, bo to jest moim zdaniem najważniejsze, a nie live streamy. Livestream to jest coś, co zobaczy 10 tysięcy osób, a potem wszyscy są zmuszeni do oglądania tego na słabym playerze i jest to do dupy. A jak zrobię odcinek, to ludzie oglądają, nowi widzowie mnie poznają i to jest moim zdaniem ciekawsza sprawa, a ogólnie filmiki, nagrywanie filmików to jest coś, co zaczęło mnie jarać i to jest zarąbiste. Lubisz czytać książki? I tu jest mi aż wstyd się przyznać, że niestety no nie czytam za bardzo i to jest bardzo złe, nie czytać. Jedyne co czytam to artykuły w gazetach, które mnie interesują. Artykuły te ostatnio są tylko i na temat YouTube'a, internetu i tak dalej, bo ostatnio media klasyczne typu telewizja, gazety wypowiadają się na ten temat bardzo często i to akurat lubię czytać. Książek nie czytam i to jest bardzo złe. Lektury, do których mnie zmusza szkoła, czytam, nie czytam, różnie to bywa. I to jest tylko to, no. Ale jak najbardziej polecam wam czytać, bo mam siostrę, która bardzo dużo czyta i widzę, że naprawdę być oczytanym to jest dobra sprawa. A nie czytać i być tak głupim jak ja to jest <laughs> bardzo zła sprawa, także nie bierzcie ze mnie przykładu akurat w tym temacie, proszę. Bo aż mi wstyd, no. Ale, znaczy aż mi wstyd, no nie wstydzę się tego, no. Ale myślę, że na dobre by mi to wyszło po prostu. Ile już trwa live? Dopiero co wbiłam. Pół godziny. To niedługo. Poza tym jutro chcę nagrać kolejny horrorek po nocy. Właśnie nie wiem, czy jutro, czy pojutrze, czy kiedy, cholera, ale jakoś w tym najbliższym czasie, bo mam coraz większą chętkę na tego Outlasta znów, żeby go zasmakować. Wiem, że to jest, ja nie wiem, czy wy wiecie, ale to jest dla mnie po prostu szok. Nagrywać Outlasta to jest po prostu wieczór w potach, ileś tam nagrywania w mega stresie, serce się czuje przez cały czas, gdy się siedzi przy kompie, bo tak napierdziela, że to normalnie aż słychać. Super, gola strzelili, zarąbiście, bardzo się cieszę, że Polska wygrywa. I dla mnie to jest naprawdę mega przeżycie, ale jest to też zabawna sprawa i gdy to montuję potem, to ja normalnie się śmieję z siebie, jaki z mnie jest idiota i jak mogę się czegoś takiego bać. I to nie jest, że ja już wam to tłumaczyłem też miliony razy, że to nie jest, że ja się boję, że potem mi coś wyskoczy w lesie i mnie zje, ja w ogóle się boję i sam wyjść, bo to nie o to chodzi, ja się po prostu strasznie się, ja mam taki oczopląs, że jak coś mi wyskoczy, to ja się wystraszę, nie? I tak mam w grach głównie, bo w życiu też tak w zasadzie nie mam.
Uprawiam dużo sportu, który jest bardzo taki agresywny, jeżdżenie na motorze, no nie jest to nic takiego, wiecie. To też jest takie, wiecie, agresywne, jest dużo adrenaliny i tak dalej, także ja jako tako nie mam problemu z takimi, wiecie, z taką mobilnością i takim w ogóle, takim szałem, ciałem i w ogóle. Ale naprawdę, gdy gram w grę, skupiam się, jest ona straszna i ma straszną fabułę, ja po prostu sram, no ja nie dość, że to jest ogólnie nie jest to dla mnie straszne, ja się nie boję, że zaraz wyjdę na dwór i coś mnie zje, Slender za mną będzie i się zesram. To w ogóle tak nie jest. Rezi, zrób 20 pompek. <laughs> Nie. Po co? <laughs> Nie widzę sensu. Kiedyś robiłem pompki, znaczy kiedyś, kilka tygodni temu, miesiąc, dwa. Teraz już na moto jeżdżę i w zasadzie mam 10 razy lepszy efekt niż... Nie mam już kilofa, pieprzyć to. Mam już dość tego. Jeżdżę na motorze, jest na tyle wyczerpujący sport, że po co mi pompki, które są nudne, gdy mogę uprawiać wyczynową jazdę na moto i podnosić go, rzucać motorem, nagrywać do tego jeszcze filmiki, bo to jest też moja pasja, kocham to robić i ja mega się jaram, gdy mogę jeździć na motorze i nagrywać to jeszcze. To jest zarąbiste. Co tam pompki? Pieprzyć pompki. Nie wiem, ile zrobię. Mój rekord to było coś koło 60-70, gdy ćwiczyłem na bieżąco z pompkami, bo pompki trzeba robić często, żeby tak dużo zrobić. A ktoś mi zaraz powie, a ja robię 100 pierdnięciem. Spoko, rób sobie swoje 100 pierdnięciem, ale ja wiem, że ciężko jest zrobić 100 pierdnięciem, bo gdy ćwiczyłem systematycznie te pompeczki, bo jest taka też fajna strona, jest wiele stron od tego w zasadzie, ale gdy ćwiczyłem systematycznie, to robiłem bardzo dużo pompek. Teraz, mimo to, że ogólnie jestem silniejszy niż byłem, to zrobię mniej tych pompek. Trochę śmieszne, ale jednak tak jest. Dobra, gdzie jest mój zamek, bo się chyba zgubiłem. Troszkę tutaj? Tutaj. <clears throat> Tak, tak, chwal się. No nie, no właśnie, no nie o to chodzi, żeby się chwalić. To w ogóle nie jest cel. Ja to jestem z wami, żeby pogadać, nie żeby się chwalić. Błagam was, błagam, ludziska, no proszę. Dobra. Dawaj tego piecyka. Jezus, 44 żelaza. Dobre, dobry wynik, dobry, nie powiem. Rezi. No hej. W ogóle dużo was jest, cieszę się, że wbiliście, naprawdę. A skoro mam te drewno białe, to sobie zrobię podłogę białą, niech pasuje. Rezi, rodzice cię zmuszają do nauki? Nie, kompletnie, wręcz przeciwnie. Znaczy, <laughs> nie, że mówią nie ucz się, tylko że nie, w ogóle nie zachęcają do nauki. I to jest moim zdaniem dobre, bo to ja muszę chcieć, a nie moi rodzice. I to jest moim zdaniem bardzo zły tok nauczania swoich dzieci, Że się dzieciom każe uczyć. Na pewno na początku tak, gdy się ma te 10, 9 i tam i tak dalej lat. Na pewno trzeba dzieciom kazać się uczyć, bo muszą wiedzieć, że to jest ważne, ale jak ci matka każe się uczyć w wieku 18 lat, a ty myślisz, że a po cholerę mi nauka, to chyba coś jest jednak z tobą nie tak. I jeśli masz zajebisty plan na życie bez nauki, realizuj się, ale no spoko, fajnie, ale bez nauki w tych czasach jest ciężko, no. Nawet dla youtuberów sobie wyobraźcie. <laughs> Bo też się nie widzę bez nauki, bez matury, bez wykształcenia. To jest no nie do zrobienia, ziomeczki, nie do zrobienia. Rez, ja trenuję szermierkę. To załóż moją koszulkę, jeśli ją kupiłeś. I zrób sobie zdjęcie, jak trenujesz w tej koszulce szermierkę. Będziesz na moim Facebooku, wyślij mi na maila. A jeśli nie masz koszulki, to nie wiem, to też mi wyślij zdjęcie. <laughs> Co swapie, żartowałem. Nie, zajebisty żart, tak fajny, że to dupa. Jak prawko? A no nic, jutro mam jazdę, zobaczymy, jak mi pójdzie, pierwsze jazdy moje. Także nie wychodźcie jutro na terenie Śląska, lepiej nie wychodzić jutro z domu, Rezi ma jazdy. Nie wychodźcie lepiej z domu. Po prostu nie wychodźcie. Jeszcze raz uprzedzę przed tą godziną, kiedy będę miał jazdy. Powiem wam, uwaga, wyjeżdżam. Kryjcie się, uciekajcie z rodzinami do piwnic. Nie wychodźcie z domu przez następne 2 godziny. <laughs> Takiego posta napiszę, ostrzegając was jutro przed moją jazdą, pierwszą. Potem już będzie myśleć spoko. Szczególnie, że nie trenowałem, bo nie miałem jak w zasadzie przypomnieć sobie, jak się jeździło, bo kiedyś jeździłem z tatą, jak byłem malutki, się przejechałem po jakimś parkingu, w zasadzie nie wiem, ile miałem 14-13 lat i całkiem spoko mi szło. Ja tamtego czasu w ogóle za kółkiem nie siedziałem, nie poruszając autem, nie? Chociaż nie, ostatnio w zasadzie parkowałem do garażu. Zaraz, zaraz. Ale myślę, że mi spoko pójdzie, tak myślę. Na jakie studia chcesz iść? No nie wiem jeszcze w zasadzie. To jest... Zobaczymy. No, na razie mam jeszcze 2 lata przed sobą, a dokładniej półtora. Technika, informatyka. No i zobaczymy potem, nie? Dobra, czas na SMS-iora. Jasiu mi napisał: Rezi, lewa słuchawka to moja ulubiona, nie masz co się zamartwiać. <laughs> Dziękuję. Jezu, kumpel mi pisze, na matę się ucz, a nie live'a robisz. Pozdrowionka, Harold. Czemu mi wszyscy dzisiaj piszą, jak robię live'a? To jest takie wydarzenie? Naprawdę? Spoko, Harold, no. Do wpół do robię live'a, potem się uczę matematyki, obiecuję ci. <laughs> Okej, idźmy spać. Już widzę, że noc jest.
Remek, zagrasz później w The Forest? No raczej nie, niestety. Tak powiedziałem, muszę się potem uczyć maty, bo mi Harold kazał. Nie żartuję, ale trzeba sobie powtórzyć przed jutrzejszą matą. Chociaż nie, w zasadzie to nie trzeba. Przecież, ej, Harold, przecież dzisiaj robiliśmy ciągi. Nowy temat, nie było zadania domowego. Harold, co z tobą nie tak, człowieku? I dla niewtajemniczonych nie ciągi, że jakieś ciągi. <laughs> To nie te ciągi, ludziska. To nie te ciągi, okej? Matematyczne ciągi, liczbowe ciągi, spokojnie, to nie to. To nie są te lekcje, ludziska, ludziska. To nie te ciągi. Dobra, to chciałem zrobić? Chciałem zrobić lepszy zamek, ale zajebisty, czego tu chcieć więcej, Rezi, no? Człowieku mój drogi. Bo to jest jakieś niesymetryczne, poczekajcie, coś mi tu... Czemu ten zamek jest niesymetryczny? The fuck. Trudno już. Czy mam jeszcze normalne drewno? Nie mam, bo po co, cholera jasna. A chciałem zrobić tutaj ten brakujący dzyndzel. Wykopiemy drzewo i będzie brakujący dzyndzel. Liczyło się kiedyś ciągi, teraz tylko granice. Powiedziała studentka. <clears throat> Ja granic jeszcze nie znam i mam nadzieję, że nie poznam, bo nie chcę. <laughs> Mata to straszna sprawa. Znaczy nie, no mata jest całkiem spoko, ale trzeba po prostu chodzić i się uczyć. Znaczy uczyć, słuchać wystarczy. Jak się jest pojętym, to wystarczy słuchać. Ja, znaczy no nie, żebym teraz sobie kurde dodał tutaj jakoś się tutaj chwalił, ale jak się jest na lekcjach, to już jest naprawdę pół sukcesu. Tak poważnie. Znaczy to jest moje zdanie, no. Niektórzy się muszą uczyć. Ja też się czasem muszę uczyć, na przykład na sprawdzian, bo to... Mam, o fuck, mam w piątek sprawdzian z maty. <laughs> Fuck. Jesus Christ. Trzeba się będzie nauczyć. O Jezu. Już widzę, jak w czwartek będę... O Jezu, nie. Życzcie mi szczęścia. Wy to macie podstawy programowe w technikum. Dzięki Marti za wsparcie. Już nie mówiąc o tym, że mamy rozszerzenie na matematyce, co mnie po prostu przerasta. <laughs> Rezi, mam 17 lat i wolną chatę w weekend. Co robić? No przecież to jest jasne. Stary, odpalasz Minecrafta i grasz, nie? Hello. <laughs> O co ci chodzi, stary? Jak ci się zastanawiać, człowieku? Błagam cię. Czemu siedzę w domu i nic nie robię? Zróbmy coś! Aha, ale co zrobić? <laughs> Co zrobić? Budować mi się nie chce. Eksplorować już byłem. Noc przespałem i nie mam na kim expić. Co mam zrobić? Dawajcie. Co mam zrobić? Dajcie info. Co robić, ludziska? Co wasz Rezi ma zrobić?
Czekam na propozycje. Propositions, propositions. Dawajcie. No chyba, że nie wiem, pobudujemy, nie wiem, no. Rezi, pozdrów mnie, please. Matwis pozdrawia, a dziękuję bardzo. Powodzonka. Cave'y, Fab time, what the f... Jeez. Zamek, buduj! Zmienić grę. Nie, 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 nie. Dzisiaj gram sobie przy Minecrafcie. Dawno nie było Minecraft. To dzisiaj wam go oddaję w livestreamie, a pojutrze oddaję w odcinku. A potem znów jakąś inną grę. W zasadzie to wiem jaką, ale wam nie zdradzę. Okej. Bum, ck, bum, ck. Kurde, spodni chyba nie miałem. Czekajcie, bo teraz nie wiem. A, gad! Powieliłem tego. Żelazny napierśnik. Trudno. Zmieści mi się to jeszcze? No zmieści. Co mi się tu nie zmieścić, ma synek. Się wszystko zmieści. Aha, kilo jeszcze trzeba zrobić. Siema Rezi, co tam słychać? Zarąbiście, stary. Już tyle pogadaliśmy, a ty sobie kurde dopiero teraz przyszedłeś. No stary, no. Wszystko zrąbałeś. Nie, może ten zamek zrobimy po prostu kamień... Nie chce mi się, nie chce mi się. Nie, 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 nie. Kamiennego nie robimy. Nie, nie, nie. Idziemy w przygodę, o. To jest dobry plan. Co potrzebujemy? Więcej żarcia na przygodę. To weźmy to, co mamy. Deski. Bo deski się do przygody przydadzą. Może jakieś ciekawe miejsce znajdziemy lepsze od tego. A nie wiem, zobaczymy. Coś z tego może będzie. Na razie przepalmy to. Znaczy upieczmy, kurde. No, dotykowy działa! Bo tu na padzie jest takie miejsce dotykowe i zapomniałem z niego korzystać! Fucking idiot! A ja się tu męczę tym kółeczkiem, patrzcie no. Dotykam, nie? Nie wiem, czy widzicie. I się rusza na ekranie. I to jest zarąbiste w tym padzie właśnie. Zapomniałem, że tu też jest taka możliwość. Ja to tylko skorzystałem z tego, jak musiałem coś wpisywać przed grą, albo tam w tym ustawieniach czy coś, tam to wpisywałem. Dobrze, że teraz to ogarnąłem, to jest zarąbiste. To jest takie chaotyczne i szybkie, ale jest to o wiele łatwiejsze do ogarnięcia. Spójrzcie, jak szybko. Bum, cyk, bum, bum. No ale trafić jeszcze nie umiem za bardzo. O, czekamy jeszcze. Rzuć perłę! Dobra, tak zrobimy. Rzucę perłę. Gdziekolwiek. Co będzie oznaczać... Ej, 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 mam dotykowe przecież. Rzucę perłą gdzieś tam w pizdu i zobaczymy, gdzie wylądujemy. I pójdziemy w przygodę. O, mapa się przyda, żeby przygodę zrobić. Bo bez mapy to ani rusz. Co jeszcze? Wszystko. Wszystko? Ej! A nie, plecaka nie zrobię, bo tego nie ma w tym.
Nie ma bez modyfikacji. Już tu jest zrobione? Jest zrobione, oczywiście. Ej, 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 zostaw to. Węgiel też... Nie, nie muszę brać. Dobra, domek zostaje, a my idziemy w przygodę! A nie, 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 miałem rzucić. Uwaga, za 3, za 2, za 1, bum. Czk. Jestem. Już myślałem, że mnie nie przeteleportuje. No i kierujemy się w tamtą stronę. Śmiało, śmiało, Rezi, śmiało, śmiało. Oj, fuck, fuck, fuck. God damn it. God damn it. God damn it. Cave akurat. Ja szukałem wszędzie cave'ów. To musiałem teraz natrafić na cave'a, idąc przed siebie. Zarąbiście.